Zrealizowaliśmy pierwsze zadania z zakresu ratownictwa technicznego przy użyciu oczywiście tych podpór. Za, za mną jest column gantry. E, jakby to nazwać w języku polskim? Nie wiem, ale widzicie na załączonym obrazku. E, przy użyciu trzech kolumn podpór zastabilizowaliśmy e, tutaj sufit. Mamy również stabilizację nadproża. E, ciekawostką jest oczywiście te podpory mm, rozsuwamy mechanicznie e, przy użyciu siły własnych rąk. Oczywiście mają również gniazda, gdzie możemy zasilić je powietrzem. Nie jest to potrzebne w tym przypadku, już stabilizacja spełnia swoją rolę, ale gdybyśmy potrzebowali jakby te podpory unieść za pomocą powietrza, możemy to zrobić.